Witajcie, moi drodzy. Czwartek, 6 listopada roku pańskiego 2025. Przepiękna pogoda. No. Wziąłem mojego rudego kumpla i idziemy sobie tu, przejdziemy się po zagajnikach. Zrobimy sobie spacer. Jest koszyk, jest różowy nożyk. Założenie jest takie, że zbieramy wszystkie grzyby, które są jadalne i które znamy, jesteśmy ich pewni. A jak nie będzie, to będzie spacer. No natomiast idę na te miejsca, gdzie tam gołąbków dużo było w zeszłym tygodniu. To może jeszcze dalej rosną. No. Mamy chwilę czasu, nikt nas nie goni. Możemy spokojnie się rozejrzeć, dotlenić, pokontemplować przyrodę. No jak pokazuję, słoneczny jest pięknie. No tylko, że ostatnie dwie noce to też już z przymrozkami. No to już jest negatywny czynnik. No ale wcześniej padało, były przejaśnienia, no może coś tam urosło jeszcze. Listopad to już są takie ostatnie momenty na zbieranie takich typowych grzybów. Wiadomo, że tam są grzyby, które i zimą rosną, ale to już trzeba mieć swoje miejsca, czas na to i się bawić. I one nie są takie też smaczne jak te szlachetne grzyby, to też sobie powiedzmy, no. Radość dają, bo są świeże, ale to już nie to. Dobra, rozłączam się. Będę nagrywał, jak coś znajdziemy. No chyba, że nic całkowicie nie będzie, to wtedy jakieś będą relacje z kolejnego etapu spaceru. Jestem w pierwszym zagajniku. Jest trochę gołąbków fioletowych. One też chyba nazywane były winnymi kiedyś. Się z winogronami chyba kojarzyły. Tymi niebieskimi, fioletowymi. No także no, jak się zbiera takie grzyby słabsze, badziewiaste trochę, jest się trochę łapciuchem, to się zbiera i w listopadzie. No. A ostatnio modna była wodnika późna jesienna. U mnie to ona tak ewidentnie tu nie występuje. Występuje u mnie dużo, dużo podobnych, a trujących gatunków, więc wolę nie ryzykować. Ja już gołąbki znam. Zbieram od maleńkości, od dziecka, czyli więc sobie będę zbierał. Do bieżącej konsumpcji są idealne. Także to pierwszy taki Pierwsza wzmianka, co tam się dzieje na grzybobraniu. No coś tam jest, gołąbki są. A idę do takiego zagajnika, gdzie ich dużo było. I nie fioletowe, tylko takie te zielone i żółte. Tam może być ich bardzo dużo. No ale już w tym są, no to sam fakt chcę pokazać, że grzyby jeszcze rosną, tylko nie te najbardziej upragnione, szlachetne. No jestem w takim drugim zagajniku, małym takim. Się tu za bardzo niczego nie spodziewałem. No to muchomorów cytrynowych, czerwonych trochę jest, ale jest też ładna niespodzianka. Jest podgrzybek zajączek całkiem spory. Ładny, twardy. No te przymrozki mają jedną zaletę, że robactwo wymiatają do ziemi, do ściółki z powrotem. I grzyby się już zdrowsze zbiera zdecydowanie. Coś za coś. No jeden, no tu się to jeszcze rozejrzę. No to grzybki, jak i inne zresztą grzyby lubią rosnąć rodzinnie, po kilka. No ale tu tylko jednego widzę na razie. Dobry jeden. Dobra odmiana od gołąbków. No. Biorę sobie podgrzybka zajączka do kosza i idziemy dalej. No, przyszedłem już do tego zagajnika, które było gołąbków, no i są, czekają na mnie. Tu 1, 2, 3, 4. To zaraz po wejściu do tego zagajnika, to dopiero początek. Także gołąbków czuję, że dziś nazbieram. No, jak powiedziałem, no sezon na lepsze grzyby już w zasadzie się skończył. Się trafiają sporadycznie, no może poza podgrzybkami, a to też trzeba mieć dobre miejsca. No ja takich nie mam w tym roku. Te, na które tam chodzę, to tam albo nie ma nic, albo tam prawie nic. A gołąbki, proszę bardzo, rosną, jest ich dużo, są smaczne. Tylko że są kruche, pamiętajcie, że są kruche. Jakby się już ktoś zdecydował zbierać. Więc trzeba albo do kosza, albo do wiadra. Na pewno nie do reklamówki jakiejś, nie do torby, bo się pogniotą i miazga będzie. I to tyle, oczyszczam te i zabieram do kosza. Niech się dno zapełnia powoli. No jest tych gołąbków tu zatrzęsienie. No. Dno zapełnione, już idę dalej w górę.
Tak jak przewidywałem, to lepszych grzybów za bardzo nie ma. Ale gołąbków, no i to zdrowiutkie. Nie ma co wybrzydzać. Nawet nie wiem, czy będę szedł na jakieś tam inne zagajniki. No może w najlepsze miejsce moje tam dwa zajrzę. Już w powrocie. No to nie ma sensu. No zaraz będzie pół koszyka. No. Jak na moje potrzeby kulinarne to jest bardzo dużo zebranych. A na pewno tu jeszcze dobiję, bo nawet połowę tego zagajnika nie obszedłem. Tylko że nie są to takie tam te super szlachetne grzyby. No ale nie ma co wybrzydzać. Piękna pogoda. Grzybów zatrzęsienie, a że tych marnych trudno. Jak się nie ma, co się lubi, się zbiera i gołąbki. Ja je lubię. Przychodzę do domu, oczyszczam, myję, kroję drobno, duszę sobie z przyprawami i albo śmietanka, albo jakiś tam jogurt naturalny. Pyszne jedzonko. To można i z chlebem, i z ziemniakami, jak to woli. A jak ktoś się lubi opychać samymi grzybami, to i bez przystawek. No. Bez dodatków typu chleb, tam makaron czy ziemniaki. Chociaż te wszystkie pasują do tego. No. Także to rozszerza to pole manewru kulinarnego. Dobra, idę tu, zbieram co się da zebrać i będę już wracał do domu, tam zahaczając o lepsze miejsce. No tam pozbierałem tych gołąbków, tam pół kosza prawie, przeskoczyłem do następnego zagajnika, idąc na lepsze miejsca. Ale lepszych grzybów nie ma. Natomiast jest gąsówka fioletowa, zwana fioletką. Aczkolwiek ta to już taka jest poblakła jesienna. No niemniej jednak to ona. Smaczny grzyb jadalny także, więc go do kosza biorę. I się tu rozglądam. Już idę w powrocie. Jeszcze dwa miejsca takie, na które najbardziej lubię w tym roku zaglądać. Aczkolwiek tam też idę bez wielkiej tam nadziei, że coś tam będzie niezwykłego. Ale jest prawie po drodze, zajrzeć warto. Więc gąsóweczkę do koszyka i ruszam dalej.
No tam, moi drodzy, była jeszcze jedna dorodna gąsówka fioletowa. Tu jest. Nic więcej. Ale oczywiście oprócz muchomorów, jakichś psiaków. Jestem na jednym z moich ulubionych miejsc. I tu na mnie czeka podgrzybek, ale nie zajączek, tylko podgrzybek brunatny, który od kilkunastu lat oficjalnie nazywa się podgrzyb brunatny. A jeszcze raz nieustająco pozdrawiam tych naszych wspaniałych działaczy mykologicznych, profesorów, czy nie wiem kogo tam, biologów z Polskiej Akademii Nauk. No tak pozdrawiam w sensie negatywnym, że no puknijcie się w czoło. No. Były dobre, utrwalone nazwy tam już od stuleci, od stuleci w Polsce. A wy po prostu no, musieliście zaistnieć. No. Ja i tak będę go nazywał podgrzybkiem, no chyba że będą po dwa podgatunki. O, takie nieduże i średnie to będzie podgrzybek brunatny, a wielki, taki ogromny to będzie podgrzyb brunatny. Dobra, dalej tego nie komentuję. Cieszę się, że go znalazłem, bo to drugi szlachetniejszy grzybek dzisiaj. To jeszcze pokrążę. Ta miejscówka i jeszcze jedna tu niedaleko. I zjazd do bazy, do domu. Tam już 2/3 kosza nazbierane, to jak dla mnie jest rewelacja. 6 listopada, no, filmik puszczę tam 7. <coughs> Żeby za dużo nie puszczać i za gęsto. No, ładny grzybek, zabieramy go. No idę już na ostatnią miejscóweczkę zajrzeć. A tu pomiędzy tą, co byłem, a tam, gdzie idę, niespodzianka, dwa młodziutkie podgrzybki, zajączki tym razem. Czyli te lepsze też rosną. No, nie tak dużo jak tych gołąbków, ale się trafiają. I to widać, że młodziuteńkie, młodziusie. Więc biorę je, tu się porozglądam. Jeszcze jedno miejsce, to tam ze 20 metrów, tam popatrzę i do domu. Kosz prawie pełny. No, gołąbków też jeszcze znalazłem, nie wiem. Dużo w międzyczasie. I znajduję dalej. I pewnie będę, aż będę wracał do domu, pewnie cały czas się będą pokazywać. Dzisiaj istnieje ryzyko wypełnienia kosza do pełna. No jak nie, to prawie. Co mi się w tym roku chyba tylko 2 czy 3 razy zdarzyło, także listopad, późna jesień można powiedzieć. A grzyby pięknie rosną.
No już wracam do domu. Dosłownie parę metrów się zostało ostatniego zagajnika. Byłem jeszcze w jednym miejscu, nic tam nie było, tam jakieś dwa gołąbki małe. Ale tu jest ciekawostka mykologiczna, czyli grzybiarska. Boczniak ostrygowaty. Naturalny. Boczniak ostrygowaty jest grzybem saprofitycznym i saprotroficznym, czyli jest pasożytem. O, tu z drugiej strony pniaka też jest jeden. Więc rośnie, pasożytuje na drzewach, zarówno żywych, jak i martwych. To akurat wszystko martwe, ten pniaczek. No. Jest u nas kilka gatunków boczniaków, które rosną naturalnie dziko. No i one też są wymienione jako jedne z tych, które tam jesienią, a czasem i zimą można znaleźć. Więc ja go znajduję jesienią, a to od siebie powiem, że w mojej okolicy to i od wiosny one rosną, no cały rok rosną. Ale w tym roku to są pierwsze, które mi się pokazały. Także cieszę się bardzo. Zaraz tu ich oczyszczę i do kosza. Kosz prawie pełny, tam 2/3 spokojnie. Jakbym te gołąbki tam wszystkie ciął co do jednego, to byłby pełny dawno, ale to nie o to chodzi. I tak będę miał obierania i przetwarzania całe mnóstwo. No nic. No nie wiem, czy jeszcze coś znajdę. Dobra, jakieś tam podsumowanie zrobię przy domu. Podsumowanie, już jestem na ławeczce przed domem. Kosz prawie pełny. No to nie jest jakiś tam mega ogromny kosz. Ale to też nie robię jaj jak inni tam, którzy tam nawet mają wielkie mniemanie o sobie jako grzybiarze, że tam biorą koszyczek jak na święconkę i nazbierają tam parę podgrzybków, kilka kurek i kosz pełny. No na tej zasadzie to prawie każdy by kosz pełny nazbierał w dowolnej chwili. No ale to taka uszczypliwość. W każdym razie tak czy siak, ładny, ładny grzybobranie. Podgrzybki, chyba te boczniaki, one są takie bardziej twarde, wytrzymałe. Pobiorę, pokroję w kostkę do torebeczki, do głębokiego mrożenia. I niech będą na sezon zimowo-wiosenny, na zupy i inne przekąski. A reszta tego to zebranego towarzystwa, czyli gołąbki i gąsóweczki do oczyszczenia, obmycia, posiekać drobno i do duszenia. A chyba jogurt naturalny mam teraz, z tym sobie będę robił. Ziemniaki mam, no to piękna, piękna po prostu strawa, naturalne jedzenie, sam sobie uzbierałem. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam wszystkich, cześć.